Czesi pokazali, że nie przyjechali tutaj przegrać i starali się jak mogli. My troszeczkę poluzowaliśmy szyki obronne, na to trener nas uczulał troszeczkę, że jeśli będziemy grać z nimi fizycznie i my narzucimy swój własny styl, to będziemy mieć komfortową sytuację, natomiast jeśli damy im pograć, to może być ciężko. No i tak było faktycznie, jeśli, jeśli graliśmy z nimi fizycznie i zabieraliśmy im te, jakby to powiedzieć, ich łatwe, łatwe punkty, no to, no to nie mieli na nas odpowiedzi. Jak tylko poluzowaliśmy szyki, daliśmy im trochę pohasać, więc od razu nas karcili punktami.
Czasami nie wiemy, jak taka drużyna przyjedzie, czy bardziej się postawi, czy mniej, tak jak był gdzieś ten mecz pierwszy, gdzie wygraliśmy sporą różnicą punktową, ale też są takie sytuacje, które nas uczą właśnie, gdzie drużyna przeciwna dogania nas i jest na styku i potem trzeba coś w tej czwartej kwarcie podjąć decyzję, żeby wygrać mecz, tak? Czasami nam to w Lidze Polskiej nie wychodziło i przegrywaliśmy, a takim meczem jak dzisiaj możemy nad tym popracować, się tego nauczyć i mówię, wygrać ten mecz.
Powinniśmy lepiej kontrolować grę, tempo gry w tej drugiej kwarcie, ale na szczęście jakby chwila może nie dekoncentracji, ale, ale odejście od naszych założeń taktycznych to nie przełamało nas do końca, tak? Tylko tak naprawdę prowadziliśmy całe spotkanie i, i udało się do końca, mimo tej czwartej kwarty, gdzie gdzieś tam oczywiście były jakieś trudne sytuacje, gdzieś tam Siska zaczął trafiać za trzy punkty seryjnie i w ogóle, ale udało się to obronić. Gdzieś tam w tej jednak czwartej kwarcie to my zachowaliśmy więcej zimnej głowy i, i w tych decydujących akcjach zdobywaliśmy punkty i broniliśmy dobrze na naszej, na naszej połowie.